Idę w tam.
Jo, e, jo, siemanko, z tej strony Matx i nagrywamy kolejną część tego odcinka. Jak coś, to była mała pomyłka gdzieś, no bo odcinek się nie nagrywał, ale dobra. Nie, nic nie było i tak prawie.
Ale no można nagrać dwa razy. Nic się nie stanie.
No.
Tylko trochę czas zajmuje.
To jest drugi odcinek jak coś.
Dobra, ee, tutaj czekam przy żółtym domku. O, Boże.
<laughs> Tu jest tyle żółtych domków, że ja nie wiem, gdzie jesteś. W wiosce.
Eee, przy...
Przy wodzie. Przy tej wodzie zlatującej w dół.
Wiesz co, ja mam pomysł, po prostu e, na końcu wioski. Na końcu wioski jak jakby wchodzi się na dół.
No i gdzie ty widzisz tą wioskę?
Słyszeliście dzwon czy nie?
Nie.
No to dobrze, czy nie jesteście w tej...
Chyba.
Widzę cię.
Ja widzę ciebie też, Dino. Chcesz jedzenie? Nie strzelaj.
Nie, mam, mam, mam.
Bo ja mam chlebek dużo. Ty masz już całą prawie całą zbroję.
No prawie, ja mam tylko kratę i spodnie.
A masz jedno żelazo?
No, nie no.
No nie, jakbym musiał przepalić dwa. Ale patrz, patrz, idziemy tam. Patrz, widzisz?
Jezu.
Zauważyłam. No kurde, fajnie. O, villager!
I to niby...
Co chcesz, wieśniak? Ty! Emerald za sześć chleba. Opłaca.
Ej, to pocalne mega.
A za sześć dyni? On chce emeralda. Ej, zarąbisty jesteś. Ziomek, zostań tu. Ja ci później, później u ciebie pokupuję.
Dobra, ej, nie, tutaj potem sobie zawrócimy pewnie. Pustynia. Nie, bo jak tak to zrobię.
Ej, jak to będzie pustynia, to mam, to jesteśmy win.
A ty wgrałeś e, mody z dinozaurami z... Tak, jest z dinozaurami z tymi zwierzętami. Co?
Dom z dinozaurami nagle słyszę ryk.
Ej, słoń!
Łe!
I flamingo!
Okej.
Nostalgia moment. O kurde! Nie, to jest nic w porównaniu tego, co ja widzę.
Jo.
To jest nic.
Ej, mam piórko flaminga.
Patrz na to.
Ram.
No ja ich widziałem już takie, ale one dziwnie wyglądają.
No to są bardziej w Minecraftowym stylu niż takie dopracowane...
Ej, duszek tam jest! Duszek diaksowej tej!
A aleje! Okej, dobra, wiesz co?
Nie, coś ty zrobił.
I'm running.
Coś ty zrobił, ja nie. Ja umieram. No chłopie!
Co to jest? Co to za żółw?
Zaprowadziłeś ich prosto...
Nie, co to jest? To jest jakiś...
Zaprowadziłeś...
Nie, nie wiem. E, aha, to jest ten.
Dino, zaprowadziłeś ich prosto na mnie!
Dobra, nieważne. Nie, nic.
Zaprowadziłeś ich prosto na mnie.
Ja pierniczam cztery H P, ej, niech oni strzelą dinucha.
Nie.
Zaprowadziłeś ich prosto na mnie, Dino. Bo ty biegłeś, a oni weszli we mnie i mnie zaczęli...
Hipopotam tu jest.
Oni tam muszą tryhardować, a ja tutaj na luziku.
Nie bierz, bierz, nie bierz moich itów, nie bierz moich itów.
Nie. No hipopotam, czemu ty tego nie jesz? A może on nie lubi.
A to jest... Aha, to jest inny, dobra.
Ja pierniczę i dwa H P. Hipopotam jest takim skurczybykiem.
<laughs> Za, bijecie?
No kurde, od razu. Ja, ja on na początku chodzi, sobie chodzi, i, idę do wody, od razu na mnie się rzuca.
Nie wiesz, tam, tam są moje ity, nie idź tam.
E, dinozaur chyba atakuje pillagerów.
Atakuje, tak, zabił i zabił kolejnego. Dawaj, Dino.
Dobra, widzowie. Dobra.
Nie no, zarąbiste te dinozaury. Kurde.
No niedługo koniec odcinka jak coś, bo to będą takie krótkie odcinki wstępne, bo nawet nie wiemy, czy, czy chcecie, czy nie.
Szybko. Jo, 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 szybko, szybko, szybko. Zebrałeś moje itemy na pewno jakieś.
No wiedziałem, że tak będzie.
Kurde, no, kurde. Jakby nie generowały.
Zebrałeś moje, moje, mój miecz. A nie, jednak nie.
Właśnie.
Ale spierdzielamy, spierdzielamy.
Tu coś będzie, czy nie jest.
Byłem go.
Ile tu jest szkieletów jeszcze?
Leży.
Nie, za dużo, za dużo mobów, za dużo.
Plus jeden, plus jeden.
Widzowie.
Buduję się.
Kolejny dinuch, okej.
Oj, gonią cię, gonią cię, strzelają do ciebie dwóch.
Nie! Mój Boże.
A ja gdzie wy jesteście?
Nie! Ej, nie bij! Czekaj, czekaj na mnie.
No, o, na razie bije się w wodzie z, z tymi, z pająkami. Pająkiem dokładnie.
No co za...
Zabiłem go.
Coś wywaliło.
Ech. Nie! Nie, nie ma...
Widzowie, ja nie wiem, gdzie coś mogę znaleźć. To jest ten nowy gatunek ryby. Jeszcze zombiak wodny.
Hate, I hate, uh, I hate this game.